Myśląc o starożytnym Egipcie, od razu nasuwają nam się rozmaite skojarzenia. Piramidy, mumie, świątynie, hieroglify, faraonowie czy ozdobne posągi kotów. A to tylko niektóre z nich. Jest jednak znacznie więcej ciekawych faktów związanych z tą niezwykłą epoką w historii. Z tego właśnie powodu zebraliśmy dziesięć przykładów rzeczy, które starożytni Egipcjanie robili, a które nie są wiedzą powszechną. Miłego oglądania! Czy wiedzieliście, że starożytni Egipcjanie tresowali pawiany tak, by łapały przestępców? Te bystre zwierzęta były pierwszymi zwierzętami policyjnymi. Pomagały one przedstawicielom władz w łapaniu złoczyńców. Pawiany były trzymane na smyczach i wypuszczane na ludzi, którzy w jakiś sposób zawinili. Tu jednak nie kończyła się ich rola. Pawiany w Egipcie zajmowały się bowiem wieloma zadaniami, takimi jak zbieranie owoców, pomoc w produkcji piwa, a nawet taniec. Cieszyły się one dużym uznaniem w tamtejszej kulturze. Znajdowano nawet mumie z tatuażami pawianów na ciele, co pokazuje, do jakiego stopnia ceniono te sprytne stworzenia. Skoro mowa o tatuażach, to przejdźmy do drugiej ciekawostki. W Egipcie istniały tatuaże, na co wskazują odkrycia archeologów. W starożytnej sztuce egipskiej można podziwiać piękne kobiety pokryte tatuażami, na przykład kropkami i spiralami na klatce piersiowej, brzuchu czy udach. Zdaniem wielu ekspertów znaki te miały na celu pozyskanie boskiej ochrony i błogosławieństw w czasie ciąży i były zarezerwowane wyłącznie dla kobiet z wyższych sfer. Z biegiem czasu tatuaże ewoluowały. Kształtem zaczęły przypominać wizerunki bóstw, co miało na celu zdobycie ich przychylności. Czynność tatuowania była rytuałem sama w sobie. Do wykonania tatuażu używano specjalnej szczotki składającej się z nieparzystej liczby trzech, pięciu lub dziewięciu splecionych ze sobą igieł. Egipcjanie przypisywali poszczególnym liczbom znaczenie symboliczne. Szczotkę maczano w węglu drzewnym lub indygo, które posiadają właściwości bakteriobójcze, a następnie wielokrotnie nakłuwano nią skórę. Po tym jak tatuaż został ukończony, smarowano skórę różnymi olejkami, aby wspomóc gojenie i utrzymać intensywność kolorów.
Starożytni Egipcjanie uwielbiali swoje koty jak żadne inne społeczeństwo. Kiedy umierał ich ukochany kot, było to dla nich wielkie przeżycie. Na znak żałoby ludzie golili brwi, demonstrując w ten sposób, jak bardzo kochali swoich futrzastych towarzyszy. Koty były czymś więcej niż zwierzętami domowymi. Uważano, że przynoszą szczęście i traktowano je po królewsku. Przywiązanie Egipcjan do swoich kotów było doprawdy wyjątkowe, a ich obrzędy żałobne odzwierciedlały tę miłość. Pozostając w temacie zwierząt, okazuje się, że starożytni Egipcjanie nie mumifikowali wyłącznie ludzi. Rozkopując grobowce, archeolodzy natrafiali również na zmumifikowane krokodyle. Jednakże odbywało się to w nieco inny sposób. W dwa tysiące dziewiętnastym roku znaleziono dziesięć szczątków krokodyli w jednej z nekropolii nad Nilem, ale nie usunięto z nich wnętrzności, jak było to w zwyczaju. Wygląda na to, że nasi przodkowie składali ofiary z tych gadów. Miały one służyć jako coś w rodzaju przekąski na życie pozagrobowe dla faraonów. Wierzono także, że bogowie mogą spojrzeć na Egipcjan przychylnym okiem, jeżeli dokonają tejże ofiary. Przejdźmy teraz do fascynującej procedury przywiązywania woreczków z kośćmi myszy do szyi niemowląt i małych dzieci. Mieszkańcy starożytnego Egiptu mocno wierzyli w lecznicze właściwości owych kości. Dla przykładu, jeśli dziecko było chore, wierzono, że jego matka powinna zjeść mysz, a następnie starannie umieścić kości gryzonia w niewielkim woreczku z tkaniny. Worek był zawiązywany na siedem supłów i zawieszany na szyi dziecka jako talizman ochronny. Co ciekawe, pojawiały się również przypuszczenia, że osoby z niższych klas społecznych praktykowały podobną metodę, aby pomóc dzieciom, które zmagały się z moczeniem nocnym. Jedną z ciekawszych informacji odnośnie mieszkańców starożytnego Egiptu jest z pewnością to, że nosili oni sandały z wizerunkami swoich wrogów. W grobie Tutanchamona znaleziono ponad osiemdziesiąt par butów. Na jednej z nich znajduje się twarz afrykańskiego jeńca, na innej zaś postać Azjaty. Wszystko to stanowi symbol nadchodzących podbojów jego królestwa. To trochę tak, jakby faraon chciał w artystyczny sposób przekazać, że on jest właścicielem tychże niewolników.
Wspomnieliśmy już, że Egipcjanie kochali koty i pawiany, ale to nie jedyne zwierzęta, które trzymali w swoich domach. Jastrzębie, ibisy, lwy, gazele i małpy także wchodziły w skład ich domowego zwierzyńca. Posiadali też udomowione psy, ale nie były to pieski kanapowe. W starożytności pełniły one raczej funkcję wytrawnych myśliwych i stróżów. Wśród nich były charty, mastify czy jamniki. Starożytni Egipcjanie wierzyli w istnienie Ka, będącego istotnym elementem duszy. Ka było fundamentalnym pojęciem w religii starożytnego Egiptu, reprezentującym witalną energię czy żywotność jednostki. Wierzono, że wszyscy posiadają Ka, które było ściśle związane z ciałem przez całe życie, ale także po śmierci. Uważano, że Ka przebywa w organizmie przez całe życie, zapewniając wsparcie i witalność, ale może również odłączyć się od ciała i udać się w zaświaty. Starożytni Egipcjanie uważali również, że Ka potrzebowało pokarmu i odżywienia w zaświatach, stąd też w grobowcach składano ofiary w postaci jedzenia i napojów. Niezadbanie o Ka mogło doprowadzić do wewnętrznego niepokoju i niezadowolenia jednostki po śmierci. Idea Ka akcentowała kontynuację egzystencji po śmierci i podkreślała znaczenie utrzymywania więzi między żywymi a zmarłymi. Pozostając w temacie koncepcji filozoficznych, Egipcjanie wierzyli w koncepcję Maat. Podejście to obejmowało kwestie takie jak prawda, równowaga, porządek we wszechświecie, sprawiedliwość i harmonia. Uważano, że zarówno zachowanie ludzi, jak i świat przyrody są całkowicie podporządkowane Maat. Maat była przedstawiana pod postacią bogini ze strusim piórem na głowie, symbolizującym prawdę i sprawiedliwość. Idea Maat oddziaływała na różne aspekty społeczeństwa starożytnego Egiptu, w tym na prawo, moralność i praktyki religijne. Podkreślała ona znaczenie etycznego postępowania oraz prawości. Starożytni Egipcjanie byli politeistami, a więc oddawali cześć wielu bogom i boginiom, z których każde miało przypisane swoje odrębne cechy, zdolności czy dziedziny. Kult tych bogów i bogiń był nieodłącznym elementem religii i kultury starożytnego Egiptu, wpływając na różne aspekty życia społecznego, w tym politykę, sztukę, literaturę i życie codzienne.
Świątynie poświęcone bóstwom służyły jako ośrodki aktywności religijnej, w których kapłani odprawiali rytuały, ceremonie i składali ofiary, aby uzyskać błogosławieństwa. Starożytni Egipcjanie uważali, że utrzymanie zgody i harmonii z bogami było niezbędne do zapewnienia dobrobytu, ochrony i Bożej łaski. Do najbardziej znanych bogów i bogiń należeli Ra, bóg słońca, Ozyrys, bóg życia pozagrobowego i Izyda, bogini magii i macierzyństwa. I na tym kończy się lista dziesięciu ciekawostek na temat starożytnego Egiptu. Jeśli wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i podzielić się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!